Let's talk about Polish aspects, imperfective and perfective, in the past tense. So how do we know which aspect to use? We use the imperfective verbs to express that an action was performed in the past but not necessarily completed. Let's see an example. Wczoraj czytałam książkę. I was reading a book yesterday. Use the perfective verbs, on the other hand, to talk about an action performed in the past that was definitely completed in the past. Wczoraj przeczytałam książkę. I read a book yesterday. You might already know that the perfective verbs come with a prefix. Czytać, przeczytać. Pisać, napisać. Gotować, ugotować. But that's not always the case. Sometimes the perfective verbs become shorter. Spotykać, spotkać. Adam says: Wczoraj spotkałem Karolinę w biurze. Spotykać, spotkać. To meet. Wyglądała pięknie, jak zawsze. Wiele razy jej mówiłem. Ale wczoraj jej tego nie powiedziałem. Mówić, powiedzieć. To say, to tell, to speak. W południe zrobiłem kawę. Piłem tę kawę, ale jej nie wypiłem. Robić, zrobić. To do, to make. Pić, wypić. To drink. Później jadłem kanapkę.
Ale jej nie zjadłem. Nie miałem apetytu. Jeść, zjeść. To eat. Czytałem raport, przeczytałem, ale nic nie zrozumiałem. Czytać, przeczytać. To read. Rozumieć, zrozumieć. To understand. Pisałem maila do szefa, ale go nie napisałem. Pisać, napisać. To write. Musiałem napisać. Nie napisałem. Pisać, napisać. To write. Chciałem posprzątać swoje biurko, jednak go nie posprzątałem. Sprzątać, posprzątać. To clean. Nie lubię zostawać w pracy po godzinach, ale wczoraj zostałem. Zostawać, zostać. To stay. To continue this exercise, please follow the link below this video.